Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło ponownie zawitać do Mielna na konferencję, bardzo ciekawą. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Przeniosę Państwa na chwilę w północno-wschodnie rejony naszego kraju. Opowiem jeden z przypadków, z którym mamy do czynienia, który trwa już od dosyć długiego czasu, czyli sytuację w lesie miejskim koło Giżycka. Od razu, drodzy Państwo, powiem, że ja tutaj Ameryki nie odkryję. To nie będzie prezentacja, która ma nam rozwiązać problemy. Chciałem się po prostu podzielić z Państwem naszymi doświadczeniami, może trochę przestrzec przed pewnymi sytuacjami, które się niestety zdarzyły. Niestety, jak zwykle, takie sytuacje pojawiają się i one nie są zero-jedynkowe. Tutaj nie ma sytuacji, że jedna strona jest dobra, druga strona jest zła. I nigdy tak nie ma. Po prostu zawsze, zawsze sytuacje konfliktowe pojawiają się tam, gdzie po prostu dwie strony nie mogą, nie chcą, nie potrafią lub jeszcze nie wiadomo, co się dzieje, że nie mogą się w jakiś sposób dogadać. A więc, drodzy Państwo, przenosimy się na północny wschód Polski, do Regionalnej Dyrekcji w Białymstoku. Ja bardzo lubię to określenie, że jesteśmy krainą wielkich puszcz, czyli większość najbardziej znanych puszcz w Polsce, niektóre na świecie, to właśnie u nas. No i moglibyśmy się spodziewać, że właśnie tam będzie najtrudniej, że tam będziemy mieli sytuacje kryzysowe, konfliktowe, no i często tak jest. Ale nagle się okazało, że taki mały kawałek lasu w Nadleśnictwie Giżycko, zaznaczony tym kółeczkiem na mapie, czego nikt by się nie spodziewał, nagle okazało się, że rozwinął się do konfliktu na miarę całego kraju, znaczy w całym kraju było o tym po prostu bardzo głośno. A więc przenosimy się do Giżycka, do lasu miejskiego koło Giżycka. To jest taki mały, malutki kawałek lasu, 320 hektarów raptem, położony, jak widzicie Państwo na mapce, tuż obok granic miasta Giżycko. To jest tak naprawdę jedyny las w Giżycku czy w pobliżu miasta Giżycko, który jest dostępny dla ludzi. Tak naprawdę Giżycko nie jest otoczone lasami. Z jednej strony jezioro, z drugiej strony, znaczy z pozostałych części właściwie tereny rolnicze i taki mały właśnie 300-hektarowy kawałeczek lasu, który jest na północ od Giżycka. To jest fragment lasu, znaczy kompleks leśny, który jest poprzecinany ścieżkami spacerowymi, bardzo dobrze zagospodarowany pod kątem właśnie rekreacyjnym, turystycznym, gdzie są dawne stawy karpiowe, które jeszcze bardziej urozmaicają i powodują, że ten teren jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i fajny do odwiedzenia. Jeśli chodzi o to, jaki to jest las z naszego punktu widzenia leśnego, to jest las liściasty. Przede wszystkim las liściasty, dominują siedliska lasowe, żyzne.
Ponieważ jest to las właśnie przy mieście, od dawna użytkowany w sposób rekreacyjny, turystyczny, ten las był zawsze dosyć oszczędnie gospodarowany. Przez to mamy duże obszary w tym lesie starodrzewi, lasu już w wieku przeszłorębnym, a więc też bardzo ciekawe z punktu widzenia właśnie takiego rekreacyjnego, turystycznego. To jest las, który od bardzo dawno był wykorzystywany rekreacyjnie. Tak jak powiedziałem, to jest jedyny las koło Giżycka, który może być użytkowany w sposób rekreacyjny i tak się działo jeszcze przed I wojną światową. To był las, który był bardzo chętnie odwiedzany. On był bardzo też mocno zagospodarowany pod kątem rekreacyjnym. Tam wybudowano wieżę widokową, którą macie Państwo tutaj na zdjęciu. Ta wieża została zlikwidowana przed I wojną światową, a właściwie na początku I wojny światowej z przyczyn czysto militarnych. Śladu po tej wieży już nie ma. Tam był pomnik, tam była restauracja, duża restauracja jak na tamte czasy. Tam się odbywało mnóstwo różnego rodzaju imprez. Ten las żył po prostu, znaczy miasto żyło razem z lasem, las żył mieszkańcami Giżycka. Po wojnie oczywiście się to troszeczkę zmieniło, ponieważ no, historia tamtego rejonu nie była wcale taka fajna i przyjemna. Zmieniła się praktycznie cała społeczność. Ta społeczność nie miała takiej łączności już z tym lasem, ponieważ no, ludzie po wojnie zajęli się bardziej ważnymi rzeczami niż rekreacja w lesie. Więc ten las troszkę tak został na uboczu, ale to nie znaczy, że nadleśnictwo nim gospodarowało jakoś gorzej. Ten las mimo wszystko zawsze był traktowany jako taki szczególny las przy mieście. Na początku lat 2000 Nadleśnictwo Giżycko przeprowadziło bardzo wiele inwestycji pod kątem właśnie odtworzenia tego całego historycznego układu ścieżek spacerowych. Nie wszystkie się udało odtworzyć, ale część, właściwie te główne ścieżki odtworzono. Odtworzono wiele miejsc rekreacyjnych, stworzono dodatkowe miejsca właśnie do odpoczynku dla mieszkańców, a więc ten las znów zaczął pełnić bardzo ważną rolę dla mieszkańców miasta Giżycko. Bardzo dużym atutem lasu są pozostałości na przykład dawnych alei, tak jak widzicie Państwo na tym zdjęciu po tej, czyli po prawej stronie, czy kilka pomników przyrody bardzo ciekawych, bardzo starych drzew, które, tak jak powiedziałem, są objęte ochroną pomnikową. Tutaj mamy taki najsłynniejszy dąb Wojciech, otoczony jeszcze różnymi legendami lokalnymi. Te legendy dzisiaj odżywają, ponieważ ludzie tam odkopują w dokumentacji wiele historii, wiele ciekawych informacji, które o tym lesie gdzieś tam od pokoleń w tym terenie się pojawiały. Bardzo fajnym elementem są stawy, dawne stawy karpiowe, które powstały na początku XX wieku. Obecnie one zostały przez nadleśnictwo też zrewitalizowane, ponieważ one były już w fatalnym stanie, tam w niektórych stawach już w ogóle wody nie było, ponieważ no to są dawne, sztuczne urządzenia, więc one wymagały bardzo gruntownego remontu. Taki remont został przeprowadzony w ramach projektu małej retencji przez nadleśnictwo. Oczywiście też się przy tym nie obyło bez zgrzytów. No ale cała oś konfliktu, problemu, który się pojawił wokół Lasu Miejskiego, rozpoczął się mniej więcej w roku 2017, kiedy wszedł w życie nowy plan urządzania lasu dla Nadleśnictwa Giżycko. No i lokalna społeczność nagle zauważyła, w momencie kiedy zaczęto realizować ten plan, zauważyła, że po pierwsze zaczęły się intensywniejsze prace leśne, większe wycinki tak zwane. No i dobrano się oczywiście do planu urządzania lasu i nagle straszna rzecz. Ponad 30% powierzchni lasu miejskiego została objęta rębniami. A więc co dla społeczeństwa, które nie jest obeznane w naszej nomenklaturze leśnej, znaczy rębnia, no to wiemy, po prostu tam lasu nie będzie zaraz, nie? No i się zaczęło. Strona społeczna bardzo intensywnie rozpoczęła kampanię pokazującą, jak to leśnicy chcą zniszczyć unikatowy las pod Giżyckiem, jak to mieszkańcy nie będą zaraz mieli lasu, bo przecież 30% lasu zostanie wycięte natychmiast, a następne 30% pewnie w następnej dziesięciolatce, a więc za chwilę w tym lesie zostaną tylko krzaki i jakieś tam małe drzewka, prawda? Rozkręciła się bardzo, bardzo duża burza medialna. No i oczywiście było zbieranie podpisów, petycje przeciwko gospodarce leśnej w lesie miejskim. No i wójt gminy Giżycko w czerwcu 2019 roku zorganizował otwarte spotkanie leśników i mieszkańców miasta w celu obrony lasu miejskiego. Plan spotkania był taki, że wystąpi nadleśnictwo, opowie, o co chodzi z naszej strony, wystąpi strona społeczna, która przedstawi swoją propozycję. No i to spotkanie się odbyło. To jest zdjęcie właśnie z tego spotkania. Proszę Państwa, przyszło ponad 200 osób, tak lekko licząc, na spotkanie. Po południu w szkole ludzie bardzo, bardzo mocno nastawieni walecznie, że chcemy zniszczyć las, trzeba to zatrzymać, ma nie być tam żadnej gospodarki. I tu niestety nadleśnictwo nie zdało pierwszego egzaminu, ponieważ nie można do osób nastawionych w taki wojowniczy sposób wyjść i na prezentacji przedstawić paragrafy ustawy o lasach, twierdząc, że prowadzimy zrównoważoną gospodarkę leśną, dajemy do tego jeszcze ileś tam milionów na parki narodowe i właściwie to powinniście nas kochać, bo my jesteśmy najlepsi na świecie.
Słabe. To niestety tylko jeszcze bardziej nakręciło mieszkańców. Z kolei strona społeczna na tej prezentacji... A, ja przepraszam, bo ja właściwie to miałem to wszystko pokazywać na prezentacji. <laughs> Strona społeczna pokazała na prezentacji, że proszę bardzo, plan urządzania lasu na najbliższe 10 lat pozbawi nas 30% lasu, bo to wszystko, co jest czerwone, to będzie przecież wycięte natychmiast. A jeszcze się leśnicy teraz spieszą, bo przecież zaraz im społeczeństwo zablokuje, to nie mogą ciąć, no to teraz robią wszystko, żeby od razu wyciąć, nie? Oczywiście następny plan wytnie resztę. Zaproponowano, i tutaj, proszę Państwa, strona społeczna była bardzo dobrze przygotowana, bo oni mieli bardzo konkretną propozycję. A więc południowa część lasu miejskiego absolutnie wyłączona z wszelkich zabiegów gospodarczych. Nic, żadne drzewo nie może być wycięte, bo przecież to jest nasz las miejski. Wniosek, cały las miejski ma być HCVF 6 według standardu FSC, a więc według strony społecznej to wy, mieszkańcy, będziecie mieli wpływ na, będziecie decydować, co będzie działo się w tym lesie. Oczywiście manipulacja, bo standard FSC takiego czegoś nie przewiduje, ale powiedzieć można. Tak jak powiedziałem, południowa część wyłączona, północna część no, ewentualnie dopuszczają trzebieże, no bo wiedzą, że jednak ten las nie do końca jest taki naturalny, on jednak był posadzony przez człowieka, więc może trzebieże jakieś tam delikatne mogą być. No i oczywiście leśnicy powinni odbudować tą wieżę historyczną, powinni jeszcze dołożyć się do rozwoju tych ścieżek turystycznych itd., itd., a więc cała masa oczekiwań od strony nadleśnictwa. No i taki był przekaz, który dla mieszkańców był świetny. No, wspaniały plan po prostu dalszego zarządzania lasem miejskim, czyli nic nie robić najlepiej. No tak jak powiedziałem, nadleśnictwo troszkę słabo do tego podeszło. Bardzo ciekawym, w cudzysłowie, było oczywiście to, że na prezentacji co chwila się powtarzało, że zrąb to nie jest koniec lasu. Więc wiecie, dla społeczności, która była bardzo mocno negatywnie nastawiona już do nas, no to jeszcze takie teksty tylko nakręcały niepotrzebnie tą spiralę złych emocji. Przedstawiono oczywiście, że plan urządzania lasu był konsultowany, pokazano nawet dokumentację z konsultacji, pokazano, kto był na tych konsultacjach, no bo przecież większość tych, którzy nakręcili tą całą histerię, przepraszam, że tak to powiem, to była na tym spotkaniu konsultacyjnym, tylko że się w ogóle nie odzywali. Ale się wcale nie dziwię, bo jak ja bym został na jednym spotkaniu zbombardowany całym planem urządzania lasu i proszę powiedzieć, co o tym myślisz, no to bym nic nie powiedział, no bo co mogę powiedzieć? I tak niestety wyglądały do tej pory konsultacje planu urządzania lasu. Tak naprawdę jedynym takim elementem, który podczas burzliwej dyskusji nadleśniczy zaproponował, to było zaniechanie cięć planowych w okresie od 15 marca do 15 października, czyli w tym okresie najbardziej intensywnie wykorzystywanym rekreacyjnie. To się spotkało oczywiście ze zrozumieniem i dobrym przyjęciem, ale nie wszystko.
Bo jedno z takich haseł, które zapamiętałem z tego spotkania, to było, że wstała jedna z pań i powiedziała, no tak, fajnie, że wyremontowaliście ścieżki, na pewno wydaliście na to mnóstwo pieniędzy, zrobiliście świetne miejsca rekreacyjne, no ale teraz chcecie wyciąć cały ten las, żeby sobie odbić kasę, tak? To było, słuchajcie, tak bardzo emocjonalne spotkanie, że w pewnym momencie trzeba było przerwać, bo do niczego nie prowadziło. No i zaproponowaliśmy jako lasy, że jednak na takim spotkaniu się nie rozwiąże problemu, że chcielibyśmy, żeby jednak strona społeczna wydelegowała swoich przedstawicieli i będziemy się spotykali w węższym gronie i będziemy dyskutowali już nad konkretnymi przypadkami działań, co można zrobić i w jaki sposób w tym lesie. Nadleśnictwo wkrótce wystosowało takie zaproszenie. Przygotowaliśmy pewien schemat takich spotkań, zasady spotkań, w jakich chcieliśmy się spotykać ze stroną społeczną. Poprosiliśmy o wydelegowanie swoich przedstawicieli i taką propozycję w przestrzeń publiczną wysłaliśmy. To jest fragment z prezentacji, kilka wyciętych slajdów z prezentacji, która pokazywała, na jakiej zasadzie byśmy chcieli ten dialog rozpocząć prowadzić ze stroną społeczną. Ponieważ no, podstawowym założeniem tego dialogu miało być to, że ma być pełna równość stron i pełna transparentność spotkań. Ale też założenie, że na tych spotkaniach nie może być za dużo osób. Bo jeżeli się zaczniemy spotykać w gronie 50 osób, to nic się nie ustali. Absolutnie. Ponieważ też jakby w sam konflikt, w samą sprawę zaangażowały się trzy poziomy samorządu, a więc wójt gminy Giżycko, burmistrz miasta Giżycko i starosta, uznaliśmy, że to jest fajny element do tego, żeby stworzyć takie grupy interesariuszy, ale tak, żeby w każdej grupie były po trzy osoby. Czyli jedną z grup interesariuszy były samorządy, właśnie w postaci tych trzech poziomów samorządu. Działacze społeczni, też poprosiliśmy, żeby to były trzy osoby wydelegowane, trzy osoby ze strony leśników i czwarta grupa interesariuszy mieli być eksperci, którzy byliby zapraszani przez różne grupy. Oczywiście bardzo ważnym elementem to była taka zasada 7-0. Już? O matko. Dobrze. A więc, drodzy Państwo, zero polityki, zero agresji, zero uprzedzeń. No, takie podstawowe zasady spotkań, jakie powinny się odbywać. Miał być moderator, był bardzo jasno określony schemat taki czasowy każdego spotkania. No i wszystko było super ekstra w założeniach, tylko że nie wyszło z powodów niekonsekwencji nadleśnictwa, ponieważ nadleśnictwo zgodziło się na większą ilość osób ze strony społecznej, tylko że zapomnieli poinformować moderatora.
No i doszło do bardzo fatalnej scysji przed pierwszym spotkaniem. Do tego spotkania tak naprawdę nie doszło, ponieważ się nie dogadaliśmy. Strona społeczna powiedziała, że oni przyszli w 7 osób, bo nadleśniczy się zgodził i oni będą w 7 osób. Tam dosłownie mało co nie poszło na noże, były łzy, były bardzo silne emocje. Skończyło się na tym, że usiedliśmy, wypiliśmy herbatę, uspokoiliśmy emocje i ustaliliśmy sobie na nowo zasady spotkań. Te spotkania zaczęły się odbywać w takiej formule, że ustaliliśmy, że będziemy omawiali każdą powierzchnię, która jest w planie urządzenia lasu przeznaczona do jakichś prac. Ponieważ to jest mały obszar, 300 hektarów, można sobie było na to pozwolić, żeby po kolei każdą powierzchnię omawiać. Spotkania miały się odbywać raz w nadleśnictwie, raz w gminie. Wójt się uparł, że w gminie musi być widownia, bo ma być otwarte spotkanie. Oczywiście na pierwszym spotkaniu w gminie była widownia, która się po pół godzinie znudziła i wyszła. No i dwie strony, leśnicy i społecznicy wraz z samorządami. Zwiększyliśmy liczbę osób w tych grupach roboczych i zaczęliśmy omawiać każdą powierzchnię przy pomocy takich kart. Na każdą powierzchnię przygotowywaliśmy kartę, gdzie były podstawowe dane odnośnie powierzchni, czyli dane z planu urządzania lasu, co zostało zaplanowane w pulu, jak nadleśnictwo proponuje zmodyfikować te działania pod wpływem dotychczasowych gdzieś tam sygnałów strony społecznej. Było miejsce na wpisanie propozycji NGO-sów, było miejsce na wpisanie propozycji samorządów, a na koniec najważniejszy element, czyli wspólne, kompromisowe ustalenia. I nad tym pracowaliśmy na spotkaniach. Te spotkania były na początku bardzo ciężkie, trudne, emocjonalne, ale potem zaczęliśmy dochodzić naprawdę do fajnych rozwiązań, niestandardowych i o to właśnie chodzi. Znajdowanie niestandardowych, nieschematycznych rozwiązań i okazało się, że, drodzy Państwo, nawet strona społeczna zgodziła się w niektórych przypadkach na to, że jednak trzeba zrobić ten zrąb zupełny, bo nie ma innego wyjścia. I dało się. Ale najważniejsze na dole, drodzy Państwo, wszyscy uczestnicy, jeżeli już coś ustaliliśmy, spisywaliśmy i wszyscy się pod tym podpisywali. I wtedy naprawdę nadleśnictwo tylko pod warunkiem, że nadleśnictwo realizowało dokładnie to, na co się umówiliśmy. To wtedy naprawdę było fajnie. Takie spotkania się odbywały. Nadleśnictwo od samego początku zaczęło prowadzić stronę, gdzie jest cała historia tego właśnie, tej sytuacji lasu miejskiego, więc jak ktoś ma ochotę, to zapraszam, żeby sobie prześledzić. Tych spotkań się odbywało całkiem sporo. Plan był taki, że mieliśmy się spotykać co roku, żeby omawiać jakby powierzchnię na następny rok. Pandemia oczywiście wszystko pokrzyżowała, ale wcale nie zrezygnowaliśmy z tego dialogu i spotykaliśmy się nadal.
Problemem było to, drodzy Państwo, że strona społeczna robiła wszystko, żeby część przynajmniej tej strony społecznej robiła wszystko, a właściwie to taka jedna fundacja, o której już dzisiaj nawet gdzieś tutaj padła nazwa tej fundacji, robili wszystko, żeby wstrzymać jakiekolwiek działania. Zaczęło się właśnie od wniosku na HCVF6, twierdząc, że to społeczeństwo będzie decydowało. Liczne skargi do FSC. Tam co roku każdy audyt FSC to było Giżycko. Powiem szczerze, audytorzy już mnie błagali, żeby nie jechać do Giżycka, bo oni już nie chcą. Mają dosyć. I to nie nadleśnictwa, tylko akurat tej drugiej strony. Było wyszukiwanie stanowisk gatunków chronionych, żeby zablokować jakiekolwiek działania. Ujęcie całego lasu miejskiego jako propozycja shadow list do rezerwatu. Nawet wniosek do wojewódzkiego konserwatora zabytków o to, żeby objąć cały las miejski ochroną konserwatorską. Tylko że jak przyjechał konserwator i powiedział, że ochrona konserwatorska nie spowoduje, że nie wolno wyciąć żadnego drzewa. No to tak troszkę fundacja się zaniepokoiła, że chyba nie trafili w dziesiątkę. Aczkolwiek fragment lasu został faktycznie objęty ochroną konserwatorską. No i cały czas publikacja szkalujących artykułów w social mediach. Nadleśnictwo z kolei na bieżąco to monitorowało, publikowało sprostowania do tego stopnia nawet, że było opublikowane sprostowanie FSC Polska, które też zostało pomówione na stronach fundacji i odnieśli się, napisali sprostowanie, że fundacja nakłamała. Tak się niestety zdarzało, ale również nadleśnictwo podejmowało szereg starań, żeby zwiększyć grono interesariuszy i wskazać, że ten las faktycznie jest ważny dla rekreacji, sportu, dla mieszkańców itd., itd. Także rozwijało również te inne aktywności w lesie miejskim. Bardzo ważnym problemem oczywiście jest bezpieczeństwo. Tutaj każda decyzja o wycince drzew niebezpiecznych spotykała się, 2 sekundki i kończę. Spotykała się z dużą krytyką. Nadleśnictwo wyszło też temu naprzeciw i przeszkoliło kilku pracowników w profesjonalnej metodyce zarządzania ryzykiem wokół drzew. Ale to też nie uchroniło nadleśnictwa przed krytyką, bo wszystko było krytykowane. Przez niektórych, nie przez wszystkich na szczęście. Natomiast parę takich wpadek, o których chciałbym powiedzieć ze strony nadleśnictwa, które nie powinny się zdarzyć, to w momencie, kiedy wprowadzono zakaz wstępu do lasu w trakcie pandemii, nadleśnictwo przystąpiło do wycinania drzew niebezpiecznych. Bez powiadomienia kogokolwiek. Więc strona społeczna od razu to podniosła, że leśnicy wykorzystują zakaz wstępu i bez żadnej kontroli chcą wyciąć praktycznie cały las, nie? Od razu. No i druga sprawa, jak fundacja zgłosiła do konserwatora zabytków, oczywiście za tym jest konsekwencja są takie, że bez zgody konserwatora nie można nic zrobić w takim lesie, no to nadleśnictwo rozwiesiło takie informacje w lesie, że tu się zrobiło bardziej, bardzo niebezpiecznie, bo nadleśnictwo nie może wyciąć drzew niebezpiecznych, bo fundacja zgłosiła do konserwatora zabytków. Fatalne działanie wizerunkowe, które naprawdę nie służy absolutnie jakiemukolwiek dialogowi ze stroną społeczną. Takie rzeczy, uważam, nie powinny mieć miejsca ze strony nadleśnictwa. Dziś poprawiło się, mamy nowego nadleśniczego, który kontynuuje dialog. Nadleśniczy powołał zespół lokalnej współpracy, który ma wypracować wytyczne do zarządzania lasem miejskim w nowym planie urządzania lasu. Niestety Fundacja Lasy Naturalne nie zgodziła się uczestniczyć w pracach zespołu. Łatwiej jest krytykować, niż wziąć odpowiedzialność za decyzję. I kilka takich wniosków na koniec, drodzy Państwo. Przede wszystkim nie generujmy konfliktów tam, gdzie wiemy, że jest delikatny, delikatny teren. A więc już w planie urządzania lasu popełniliśmy błąd pierwotny, co po prostu doprowadziło do konfliktu. Nie eskalujmy konfliktu w trakcie dialogu, bądźmy konsekwentni. To, na co się umówiliśmy, to realizujmy, nie zmieniajmy zdania w trakcie, szanujmy drugą stronę, rozmawiajmy. No, najtrudniejsza sprawa. Czasami naprawdę ważne są decyzje kadrowe. Dobór kadr zarządzających do takich newralgicznych miejsc musi być naprawdę bardzo przemyślana. No i rozmawiać, rozmawiać i niestety, tak jak tu napisałem, warunkiem jest to, że dwie strony muszą chcieć rozmawiać. Jeżeli któraś strona nie chce, to choćby nie wiem, co się zrobiło, to się nie uda. Ale jak chce rozmawiać, to już jest naprawdę sukces. Wtedy się wszystko uda. Dziękuję bardzo, przepraszam, że przeciągnąłem troszeczkę.